Cześć, mam na imię Dominik, jestem uczestnikiem pierwszej edycji kursu Zdobądź Certyfikat ECBA IIBA. Moją przygodę z analizą zacząłem stosunkowo niedawno, bo w momencie przystąpienia do kursu mijał mi dopiero pierwszy rok doświadczenia na stanowisku analityk IT, więc śmiało można stwierdzić, że jestem osobą początkującą. Wiedza uzyskana podczas kursu okazała się przydatna nie tylko do zdobycia certyfikatu, ale według mnie jest również mocną podstawą do dalszego poszerzania wiedzy w zakresie analizy biznesowej. Sam format kursu myślę, że powinien zadowolić większość osób, ponieważ możesz zdecydować o tym, czy przerobisz kurs, oglądając materiały wideo, słuchając plików MP3, czy też czytając dołączone <clears throat> pliki PDF. Na uwagę na pewno zasługują również testy, których format jest bardzo zbliżony do testu egzaminu końcowego ECBA IIBA. Sam egzamin, jak już pewnie wiesz, jest w języku angielskim, więc jeśli znasz język angielski w stopniu pozwalającym na swobodną komunikację, to myślę, że z tym testem również dasz sobie radę. Samego słownictwa można się nauczyć dzięki słownikowi załączonemu do kursu. Ja osobiście nie używam języka angielskiego na co dzień w pracy i wszystkich nowych zwrotów, słówek musiałem się po prostu nauczyć. Pewnie zastanawiasz się, czy zawarte w kursie materiały wystarczająco przygotują Cię do zdania egzaminu. Zdecydowanie tak. Można uznać, że jest to swego rodzaju ściągawka do Baboka. Wszystkie informacje, materiały zawarte w kursie są w przyjazny sposób omówione i uważam, że zdecydowanie łatwiej będzie Ci się zmotywować do przebrnięcia przez ten kurs niż do czytania Baboka od deski do deski. A jeśli w efekcie i tak posiądziesz wiedzę zawartą w Babok, to nie zwlekaj, tylko już dziś zapisz się na trzecią edycję kursu. Mocno polecam.